Siemaneczko. Wiecie, że dzisiaj dla Was zrobię recenzję noży z Lidla? Zrobię ją. Zrobię na spacerze. Jak będę na spacerze w Wielkim Parku, w którym właśnie już jestem. No i nagram dla Was reckę. Lidlowce sztuk dwie. Analogicznie do Biedrońców na moim kanale. Kto był ze mną od lat, ten pamięta na pewno. Także zapraszam. Dwa nożyki z Lidla marki Crivit. Jeden, jeden z krzesiwem, drugi bez, za to z ładną drewnianą rączką. Wykonanie na pierwszy rzut oka fajne. Ładnie to wygląda, naprawdę nie można powiedzieć. I w tym nożyku, tak jak widzicie, pokażę Wam, jest krzesiwko, które powinno teoretycznie działać, ale czy działa? O, kurde, i to jak działa? Działa bardzo, bardzo, od razu zostawia ślady na nożu. Jestem w szoku, że aż tak działa. Mam nadzieję, że sobie dziury w kurtce nie wypaliłem nowej, ale chyba nie. Dobra, czyli e, teoretycznie da się tym coś odpalić, myślę. Będziemy próbować. Natomiast co do pochewki, słuchajcie, jakość wykonania jest kurwa po prostu kurwa tragiczna, nie? Nie idzie tego noża po prostu w to w ogóle zamknąć. Nie wiem, czy to są pomieszane, czy odwrotnie, czy ta powinna być do tego noża może. W tej to jest za luźny. Ale ta to jest za ciasna ewidentnie, nie? Także takiego badziewia to nie widziałem długo. Wcisnąć idzie. Nic nie trzyma w tej pochewce, to jest po prostu jakaś porażka pełna. No i tak, taka jest porażka pełna, nie? Spróbujemy przy pomocy tego nożyka zaraz coś pociąć i spróbujemy zapalić ogień. No, dobra, działamy. Zobaczcie. Nożyk ten, czy on się w ogóle nada, żeby coś robić? Nawet w drewnie na początku jest tępy jak, naprawdę jak cep. Nie no, one po prostu fabrycznie wyjęte z paczki są tak tępe, że się tym nie, nie da się praktycznie tym nic robić. Nastruganie patyka przy pomocy tego noża to jest po prostu yy, szczyt wszystkiego. Jedyne, co w nim działa, jak na tą chwilę, no to zauważyłem, że działa całkiem dobrze ta stalka do odpalania. Ale żeby ona nam dobrze działała, no to kurde musi być też, słuchajcie, Musi być dobrze zrobiony wiórek, a tutaj ten wiórek to się zrobić nam przy tej tępej pale nie chce. Łyżka jest bardziej ostra. Coś tam idzie, ale to takie jest, kurde. Zobaczcie, kaleczne. Zobaczcie, jak wygląda po, po użyciu parukrotnym krzesiwa. Wygląda to naprawdę słabo już, nie? Right? Także naprawdę jest lipa. Ale nic, ja spróbuję zrobić to inaczej w takim układzie. Ja sobie położę tutaj kawałeczek deseczki, żeby na niej ewentualnie coś cudować. No i tu mamy te drobne papierki. Dobra. Spróbujemy skrzesać tak, żeby nie rozwalić tego. Dobra, iskry są ładne, ale materiał jest bardzo lichy. Podpałka najlepsza w terenie, którą możecie znaleźć w kieszeni. To jest chyba, jak wiecie, chusteczka. Hm. No oczywiście możecie wziąć brzozę, tutaj brzus nie bardzo widzę. W każdym razie mamy krzesiwo, mamy nożyk z Lidla i cykniemy. Heh. Działa. Krzesiwko zapaliło od drugiego strzała chusteczkę, także jest spoko. I nożyk ten, myślę, że w samochodzie może sobie gdzieś tam bytować. On się nie nadaje do niczego specjalnego. Zagaś to pan. Bo czy zbatonować coś, to ja nie wiem, czy to się da. Bo ten nożyk, zobaczcie. Wezmę sobie tak. To on tam niewiele wytrzymuje, nie? Ale z drugiej strony wytrzymał coś tam. No, zobaczcie, stal jest taka miękka, że już jest czubek wygięty. Pierwsze w miękkim drewnie zabawa, czubek jest wygięty, czyli stal jest, ja wiem, jeżeli to jest czterysta czterdzieści, to jest dobrze. Dobra, słuchajcie, ten nóż nie zasługuje w ogóle na, na jakiekolwiek miejsce w mojej kolekcji, więc będzie zorany. Będzie jeździł w samochodzie tam gdzieś tam jako asekuracyjnie na ognisko, żeby sobie naostrzyć patyk albo i tyle, nie? Dobra. Czyli już poznaliśmy ten pierwszy nożyk lidlowski.
Nóż z, z krzesiwem z Lidla. Cena, ja zapłaciłem za niego pięć funtów, czyli powinien w Polsce kosztować jakieś około trzydzieści złotych. Lipa straszliwa. Wygląda ładnie, pochwa jest niedopasowana, kaplica. Dobra, drugi. No, ten już jest gruba, gruba głownia, solidniak taki, cięższy, bushcraftowy bardziej. Patrzcie, już tutaj fixed blade, cała rękojeść w drewnie wypolerowanym, fajnie. Zobaczymy, czy on w ogóle tnie. Tępy jest, słuchajcie, jak nieszczęście. Tępy jest tak, że po prostu idzie się popłakać. Jakbyście żabę nim kroili na sekcji, to by ze śmiechu chyba zdechła, nie? Głownia jest gruba, ze trzy milimetry. Zobaczmy. Da się nią coś wyłupać w ogóle. No, ta głownia dlatego, że jest gruba, to wytrzymuje wyłupywanie. I zbatonować nim pewnie też się da coś tam. Na pewno. Bo to jednak... No, ten to idzie nawet. Ten to nawet idzie. Można nim coś zrobić. Ale też jakość tego, no chociaż wygląda, no mówię, no jest grubszy, więc jest mocniejszy i twardszy. Nie ma krzesiwa, więc pod tym względem nie damy rady go <laughs> sprawdzić. Ech, wygląda to licho. No, no tak, w skali jeden do dziesięciu według moich nożowych doświadczeń, to ten pierwszy ma jeden za to, że ma sprawne krzesiwo i dobrze, a ten ma, no ta pochwa jest trochę lepiej dopasowana w nim nawet. Da się ją wcisnąć i on jakoś tak sensownie wygląda nawet. Temu bym dał ze, ze trzy. Jest dość mocny, no wytrzymał, kurde, trochę więcej niż tamten. Można nim wyłupywać swobodnie, nic się, nic się naprawdę nie stało. No. Także taki nożyk z Lidla. Czyli to jest nóż bushcraftowy z Lidla, on się tak chyba nazywał. No i no, no widzicie, no tak to wygląda. Szału nie ma, dupy nie urywa. No ale co, pokazałem wam co mam, nie? A tak wyglądają te noże w opakowaniu. Tak jak mówiłem, kupione w Lidlu, marka Crivit, czy też Crivit. Jeden jest napisany, że jest nierdzewny i, i ten właśnie z drewnianą rękojeścią. Oczywiście Fixed Blade, a ten jest napisane, że jest with fire steel, czyli z krzesiwem po prostu. Ale też jest stainless steel, czyli też nierdzewny. Zobaczymy, jak to wygląda. To krzesiwo przypuszczam, że jest schowane gdzieś tu, więc zresztą zaraz będziemy w terenie, będziemy je sobie badać, bo zabieram ten nóż ze sobą, a nie chcę brać opakowań, więc dlatego nagrywam to w domu. No tak, no nic specjalnego tutaj nie ma. Mamy rozmiary tych noży, długość ostrza dziewięć osiem centymetrów, w tym drugim dziewięć dwa centymetry, w tym ze, z krzesiwkiem.
No i nic poza tym, więcej się tutaj nie zmienia. Jakieś plastikowe do tego pokrowce są, te pochewki i to wszystko. Dobra, ja spadam w teren, także z terenu się odezwę jeszcze. Dobra, schowajmy to do moich, kurde, szpejów i śmieci tutaj, żeby zostały tylko parę wiórków. Żadnych śmieci nie zostawimy tutaj. Jest elegancko i czyściutko. No i dobra, ja zrobiłem to, co chciałem tak naprawdę. Pokażę wam jeszcze test cięcia papieru tymi nożami, jakby co, który zrobiłem w domu. Wiecie, yy, ja go zrobiłem przed tym testem, który teraz widzieliście, żeby ich nie stępić. Ale bardziej się kurwa nie da stępić. Zjebać noża. No. Jeszcze jedna rzecz na szybko, którą muszę wam z domu pokazać, to <clears throat> test cięcia papieru, który wszyscy dobrze znacie. Pierw nożyk z krzesiwem. Dupa nie tnie. O kurde, cicho. Bardzo, bardzo licho. Za ostry to on nie jest. Dobra. Za ostry to on nie jest na pewno. Spróbuję jeszcze kawałeczek tutaj, może gdzieś, tak? Nie, absolutnie nie. A ten drugi? Ten z taką drewnianą rączką. Hmm. Ten to już w ogóle w ogóle nie jest ostry, nie? Także to są noże bezpieczne dla dzieci. Tak to wygląda. I tyle. Dobra, słuchajcie, ja idę do parku i przy okazji wezmę te noże ze sobą i spróbujemy coś tam z nimi podziałać. Bo po prostu jest okazja, spadam w teren i, i po prostu je ze sobą wezmę, nie? I tyle. Na razie.
Chodzę pomału do parkingu. Trasa zaliczona, w sumie, kurde, nawinąłem z dziesięć kilosów według G P S u. No, stąd startowaliśmy właśnie. Tam będzie widać, widzicie, tam są te tablice z wszystkim. A tu już jest wyjście na car park. I idę do auta. I wam powiem szczerze, że jestem no trochę zmęczony już dzisiaj, bo to nie tylko te ładne chodniki, ale też taka miękka, miękkie grunty, dosyć takie wiórami wysypywane, a to się po tym ciężko idzie dosyć. No i co? Ale dzień zaliczony pozytywnie. Recenzja noży dla was jest nagrana, także nożownicy będziecie mieli coś dla siebie. A zdrowowlogowicze też coś dla siebie znajdą. Gdzie mam samochód teraz? Ach, tam chyba gdzieś. Dobra. No jest tu przecież, no. Stoi dzida. To na razie, trzymajcie się, cześć.